Teraz, e, sorry, dostałam właśnie wiadomość. E, no, tak, dzisiaj bardziej kolorowo chyba. W ogóle będę kolorowa teraz. Będę kolorowa, bo właśnie to wprawia w dobry nastrój. I też Hania miała rację. Powiedziała, właśnie kolory mnie wprawiają w dobry nastrój. A ja się nagrywałam swojemu mężczyźnie i lepiej, żeby jego cecha wzrokowca zapamiętała czerwoną szminę, tym bardziej, że jest z daleka, żeby się odznaczyć. I w jego głowie został taki ładny obrazek. E, kolorowy. Bo go na pewno zapamięta. A ja teraz y, jestem zmęczona normalnie po tych kilku filmikach, bo wywaliłam z siebie rzuty różne, różne wyznania i różne rzeczy, y, które mnie trapiły i gdzieś tam potrzebowałam je z siebie wyrzucić. I mm, już my, bywają dni, bywają dni z gardłem takie, że, że mnie bardzo dusi, tak, że ja nie mogę normalnie, przepraszam, że nie mogę normalnie mówić, ale teraz już jest, już jest okej. I w ogóle kocham mój dom, tak. Kocham tu podjeżdżać na podjazd i myślę sobie, o jak cudownie, zaraz siądę na sofę i się napiję czegoś i będzie fajnie i miło. A nigdy, nigdy wcześniej tego nie dostrzegłam, że ja tak mogę robić. Nigdy wcześniej tego jakby nie pozwoliłam sobie na to, nie pozwoliłam sobie na to, nie pozwalałam sobie na nic, bo nie mogłam, bo się bałam, że jak ja sobie odpocznę, to to będzie strat, to będzie strata czasu, że jak ja sobie odpocznę, to to będzie tragedia, bo ja nie zrobię po prostu tego, co już mam zaplanowane, co mi ktoś narzucił. Sama sobie narzuciłam, że ktoś, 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 że ja sobie narzuciłam, narzuciłam sobie to, tak, że ja muszę, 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 muszę wszystko, muszę zrobić to, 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 to. I jeszcze posprzątać w szafach i po prostu, nie wiem, jechać na ym, i, i, i do szkoły, i tu, i piec ciasto ym, na, na szkolny jakiś festiwal i yy, zawozić dziecko na karate, a potem yy, jechać szybko jeszcze gdzieś ze sobą, tak? No bo szybko, szybko trzeba, ale to ja dosłownie jechałam na basen po to, żeby szybko pływać. Nie żeby się zrelaksować, tylko żeby szybko pływać, bo trzeba pływać, trzeba, tak? No to ja to muszę robić. A tak naprawdę w ogóle mi nie sprawiało przyjemności. Poza tym ten basen nawet nie był na tyle fajny, żeby tam chodzić, bo ja zawsze wolałam ten basen, co jest dalej, bo tam jest też sauna, tak? No to jeździłam do tego, żeby szybko pływać.
Żeby się wypływać. No i ale coś przynajmniej robiłam, tak. Tylko że ja nie robiłam to z dobrą energią. Nie robiłam tego. To wychodziło z tego, z, z tego poczucia takiego przymusu, z tego poczucia, że jak ja nie będę tego robić i nie będę o tym potem mówić, to ja będę gorsza od innych ludzi, bo oni wszyscy robią, właśnie pływają, ich dzieci chodzą na zajęcia, a to, a balet, a pianino, a sram to i o wam to. Ale ja, jak przyszedł COVID dziewiętnaście, to ja się ucieszyłam. Okej? I to było z jednej strony straszne, bo wiedziałam, że dzieje się coś złego innym ludziom. Natomiast ja raczej e, nie poddaję się lękom tak łatwo takim, tak, że mnie się coś stanie na zasadzie, że ja będę chora, tak, bo ja e, akurat z tym tutaj nigdy nie miałam problemu, z żadnymi chorobami, na szczęście. Zawsze miałam zdrowie fizyczne, mocne takie. Więc się nigdy nie bałam tego. Dlatego sobie chodziłam do pracy spokojnie i właściwie moje życie nie zostało w żaden sposób zaafektowane. Tylko tyle, że musiałam stać w kolejce dwa metry od kogoś, tak? I może trochę dłużej. A poza tym wszystko inne było, było o wiele lepsze. Dlatego, że nie musiałam już spieszyć się, żeby odwieźć dziecko wszędzie, tak? Do szkoły, odebrać ze szkoły, pójść tu, pójść tam, zrobić to, zrobić tamto, patrzeć na zegarek, patrzeć w kalendarz, co ja mam do zrobienia, gdzie ja ten, bo jak ja tego nie zrobię, to będzie draka, straszna draka. I w końcu, w końcu, w końcu się uspokoiło. W końcu przyszło, przyszła kryska na matyska, bo wszyscy ludzie siedli na dupie i się zaczęli zastanawiać nad sobą. No bo co mieli robić, jak wszystko zamknięte, cały świat zamknięty, tak. No. Także to się wszystko pięknie ułożyło i bardzo ładnie mi też pokazało, że ja nic, nic nie muszę, że wszystko do tej pory, co robiłam, no to teraz, jak wszystko się na nowo otworzy, to ja będę o wiele bardziej ostrożna z wybieraniem tego, co ja chcę robić. Tak. Bo są ludzie, którzy tutaj wiedzą dokładnie, co robią i co lubią i dlaczego to robią. Poznają siebie i im się podoba to akurat i idą i to robią. I mają z tego pasję. A ja robiłam na siłę rzeczy tylko po to, żeby właśnie się wpasować, żeby nie być gorszym. I to było bardzo, bardzo dziwne zachowanie. Dziecię, może dziecięce, może nawet bardziej niż dziecięce, bo, bo yy, nie działało i podniszczyło, zabrało mi dużo energii. Tak. I teraz ja mam czas w końcu na to, żeby się zastanowić, co ja lubię i co ja będę robić, jak już się wszystko pootwiera, tak? Dlatego, że miejsca, które ja odwiedzam, to raczej są miejsca mniej, mniej uczęszczane, mniej e, popularne, takie jak las na przykład. Ale teraz są, teraz jest popularny mój las e, Cieszę się, że tam jest i cieszę się, że tam e, ludzie chodzą i częściej, częściej nabierają tą energię z drzew. Tak. Chociaż mam ochotę powiedzieć, wynocha z mojego lasu! Tak, bo ja chcę tu być sama. Ale nie, cieszę się, cieszę się. No ale mm, nie cieszę się wtedy, kiedy widzę tam jakieś puszki czy coś tam porozkładane. Ale widzę, że też ludzie dbają. Nie tylko ja. Nie tylko ja zbieram tam śmieci. E, także jest dobrze, jest moc. E, no i co? No i nic. Chciałam się tylko podzielić tym właśnie, że COVID dziewiętnaście mi pomógł. Pomógł mi. We wszystkim mi pomógł i zjednoczył też mnie i, ym, i mojego partnera, ponieważ my mieliśmy już się rozstawać, a tu się okazało, że nie ma nikogo, kto może pomóc, bo wszyscy się odizolowali, a on jeszcze pracował i mi pomógł. I potem jakoś się tam, jakoś się tam wszystko poukładało. A ja nie miałam nikogo wtedy, tylko on był akurat. Także fajnie. Także COVID dziewiętnaście pozytywnie na mnie wpłynął, tak, na moje życie. I dziękuję za koronawirusa. Dziękuję za to, bo w moim życiu było, jest dzięki temu lepiej. A teraz moje życie jest dla mnie ważne. Nie było ważne przez bardzo długi czas. Przez bardzo długi czas było ważne dla mnie życie innego człowieka. Tego człowieka, nie wiem, za ścianą, tak? Tego człowieka, który jest w pracy, gdzieś tam. I nie zwracałam uwagi na siebie. W ogóle. Dlatego chciałam jej z zewnątrz. A teraz jak zwracam uwagę na siebie, to postęp też jest taki, że jak ja już idę, to ja i tak wiem, że zwracam na siebie uwagę, jak mam żółtą bluzkę i różową spódnicę, tak? Więc ja nie muszę się rozglądać, czy ktoś się na mnie patrzy, tak jak kiedyś, jak małe dziecko. Tylko ja już sobie sunę. Ja już sobie myślę tam o sobie, o swoich planach, co ja będę tam znowu nagrywać i co dalej z, z życiem swoim robić, żeby było mi lepiej, żeby było mi dogodniej, żeby mi było e, spokojnie. Tak. Także tym się bardzo cieszę i już właśnie postępy robię. Postępy terapii jest fajnie. No dobrze, dobrze zrobiłaś. Dobrze zrobiłaś. Dziękuję Ci, że tak mocno pracujesz, mocno pracujesz. Muszę Cię pochwalić. Jestem z siebie dumna <laughs> i jestem sobie wdzięczna. Jestem sobie wdzięczna. O, Te, to mi zawsze rozluźnia to. To jest bardzo dobra energia, taka, taka mowa, tak, tak. Także dostrzegłam to w końcu, że ta energia, która wychodzi z buzi, też w formie słów, jeżeli ona jest pozytywna, jeżeli tam nie ma narzekań, jeżeli tam nie ma mm, jadu, jakiegokolwiek jadu w stronę na przykład drugiej osoby, a już w ogóle siebie, tak? To wtedy życie się poprawia, tak? Jeżeli tam nie ma jadu, jeżeli tam nie ma negatywnego wydźwięku, tak? Jeżeli żarty są z poziomu miłości, a nie z poziomu zazdrości albo strachu. Jeżeli tam jest wszystko poukładane i kochające i szczere, to energia bije od razu na twarzy, bije mm, z całej osoby i wszystko nagle zaczyna się układać tak, jak, jak, jak właśnie się chce, jak się tego pragnęło, tylko że bez żadnego wysiłku, jak się odpuści totalnie, jak się odetchnie, tak, że to się wszystko samo ułoży. Ja to odpuszczam, ja to powiedzmy daję, tak, podaję to dalej. To się na pewno ogarnie samo, a ja tutaj będę sobie robić to, co ja lubię. I wtedy to, to się dzieje. Także tak dalej. Dziękuję bardzo. Jestem wdzięczna. Pa, Kasiu.